W dniu dzisiejszym ćwiczymy założenie pożaru lasu, takiego dużego pożaru lasu, który wymaga użycia większych sił i środków. W chwili obecnej, tam pięćset metrów za nami na, w kompleksie leśnym w akcji jest już ponad dziesięć samochodów, ale według relacji dowódcy pożar się rozprzestrzenia, nie są w stanie tymi siłami go opanować, więc jest żądanie kolejnych jednostek, więc w tym momencie akcja cały czas się rozwija. Będzie około pięćdziesięciu jednostek zaangażowanych, w tym specjalistyczne samochody, jak choćby dowodzenie łączności, ten, który tutaj, w którym się teraz znajdujemy, samochód wężowy, na którym znajduje się trzy kilometry magistrali wężowej W sto dziesięć oraz samochody gaśnicze, ratowniczo-gaśnicze z terenu naszego powiatu i z terenu powiatu węgrowskiego oraz łosickiego, bo siły z Łosic działają w ramach Kompanii Gaśniczej Siedlce. Problem zaopatrzenia wodnego zawsze istnieje przy, przy tego typu realnych zdarzeniach, więc to jest główny cel, żeby przećwiczyć e, możliwość podawania wody z założoną intensywnością, załóżmy dwa tysiące litrów czy pięć tysięcy litrów na minutę w określonym czasie, dwudziestu czy kilkudziesięciu minut. To jest trudne zadanie e, i, i, i staramy się dzisiaj sprawdzić, na ile jesteśmy w stanie to wykonać. Największym zadaniem nas, nas ludzi, nas strażaków i nas mieszkańców jest to, żeby dbać o ten las i starać się tak gospodarować, żeby nie doprowadzić do pożaru.